Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny. Wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 30 stopni i ma długość równą 6. To wszystko fajnie widać na rysunku. Musimy obliczyć objętość i pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Na początku zaznaczmy sobie wysokość tego ostrosłupa, oznaczmy ją sobie jako duże H. I teraz mamy taki oto tutaj zaciemniony trójkąt prostokątny. Wysokość wynosi H, przeciwprostokątna wynosi 6 i kąt ostry ma miarę 30 stopni. Tutaj możemy skorzystać z funkcji trygonometrycznej sinusa 30 stopni, że jest to stosunek h do szóstki, czyli stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw tego kąta do przeciwprostokątnej. Sinus 30 stopni wynosi 1 druga i to się równa h przez 6. Teraz korzystamy z metody na krzyż, czyli 2 razy h równa się 6. Po obustronnym podzieleniu przez dwójkę będziemy mieli h równa się 3, czyli wysokość tego ostrosłupa wynosi 3. Ok, teraz zaznaczmy sobie przyprostokątną, drugą przyprostokątną tego trójkąta prostokątnego jako x. To będzie akurat połowa długości krawędzi podstawy tego ostrosłupa. A ją policzymy sobie z twierdzenia Pitagorasa, czyli x kwadrat plus 3 kwadrat, czyli plus to nasze h kwadrat, równa się 6 kwadrat. Czyli x kwadrat plus 9 równa się 36. Po przerzuceniu dziewiątki na prawą stronę mamy x kwadrat równa się 27. Teraz obustronnie pierwiastkujemy i wychodzi nam x równa się pierwiastek z 27, który możemy troszkę ulepszyć i to będzie pierwiastek z 9 razy 3, czyli 3 pierwiastki z 3. Taka jest długość x. Policzyliśmy tego x po to, żeby móc teraz policzyć a, czyli długość krawędzi podstawy, która jest dwa razy dłuższa od tego x. Czyli to będzie 2 razy 3 pierwiastki z 3, to da nam 6 pierwiastków z 3. Taka jest długość krawędzi podstawy tego ostrosłupa. Ok, mamy wysokość ostrosłupa, mamy długość krawędzi, możemy już sobie policzyć pole podstawy tego ostrosłupa. Skoro to jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, to znaczy, że w jego podstawie znajduje się kwadrat, czyli liczymy pole kwadratu ze wzoru a do potęgi drugiej, czyli to będzie 6 pierwiastków z 3 do potęgi drugiej. 6 do drugiej to jest 36, no i pierwiastek z 3 do drugiej da nam trójkę. 36 razy 3 daje nam 108, czyli takie jest pole podstawy tego ostrosłupa. Teraz już możemy policzyć objętość ostrosłupa ze wzoru 1 trzecia pola podstawy i jeszcze razy wysokość ostrosłupa. Czyli to będzie 1 trzecia razy 108 i razy 3. Trójki nam się skrócą, no i mamy objętość ostrosłupa wynosi 108. Jedziemy dalej. Policzymy sobie teraz pole powierzchni bocznej, żeby policzyć ostatecznie pole całkowite. Jeśli chodzi o pole powierzchni bocznej, to ono się składa z czterech takich samych trójkątów równoramiennych. Czyli to będzie 4 razy 1 druga razy a razy h, Czwórka z dwójką nam się skrócą i podstawiamy, to będzie 2 razy 6 pierwiastków z 3, bo taka jest długość krawędzi podstawy tego ostrosłupa, i razy szóstka, to jest wysokość ściany bocznej zaznaczona na samym początku zadania. Ona wynosi 6, to jest ta przeciwprostokątna tego trójkąta prostokątnego. I z tego będziemy mieli 72 pierwiastki z 3. Takie jest pole powierzchni bocznej. I teraz już możemy sobie policzyć pole całkowite tego ostrosłupa, dodając pole podstawy plus pole powierzchni bocznej. Pole podstawy, czyli 108, plus pole powierzchni bocznej, czyli plus 72 pierwiastki z 3. I takie będzie pole całkowite. Ono będzie wynosić 108 plus 72 pierwiastki z 3, natomiast objętość ostrosłupa wynosi 108.